Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Końcówka lutego, ostatnie tchnienie zimy. Piękny śnieg, piękne słońce i po prostu stwierdziłem, że nie można odpuścić tej ostatniej okazji na degustację <clears throat> w tym wyjątkowym plenerze niedaleko naszego domu. No i cóż można degustować w takich warunkach przyrody? Oczywiście imperialny stout Browar Bury. Nowość, całkiem niedawno się ukazała. 25 balingów powyżej 10 alko. I naprawdę za chwilę mamy mieć 15 stopni, wiosna, już czają się do degustacji Berliner Weisse, więc naprawdę trzeba coś konkretnego tego zimowego popołudnia spróbować. No dobra. Trochę się obawiam, że wyjąłem go z lodówki zbyt późno, więc może być dosyć zimny, ale myślę, zobaczcie, na tym kocyku, na tej kołderce śnieżnej, proszę bardzo, jak w eleganckiej, plenerowej restauracji. Myślę, że tyle styka. Butla tutaj. No ta piana to jest coś podobnego, jeżeli chodzi o gęstość i obfitość, jak w porterze bałtyckim z Burego. Jestem zachwycony pianami ich ciemnych piw. Tutaj zdecydowanie barwa ciemniejsza, ta piana jest brązowa, ale jest równie imponująco obfita i drobna. To jest coś wspaniałego, jak to piwo się prezentuje. Oczywiście czarne pod słońce, w ogóle nieprzejrzyste, rewelacyjnie prezentujący się risik. A jak pachnie? Wow, mnóstwo czekolady. I spoglądałem na skład i tutaj tak, słód żytni czekoladowy, słód pszeniczny czekoladowy, jęczmień palony, więc naprawdę tych czekoladowych akcentów, takiej gorzkiej czekolady tu jest od groma. Dodatkowo ten palony jęczmień. Świetnie, coś dla fanów wytrawnych, klasycznych aromatów dla imperialnych stoutów. Zdrówko! Ta zima była naprawdę fajna. Chociaż wcale nie jest powiedziane, że nie wróci. Przecież to jeszcze marzec, a w kwietniu nieraz śnieg na Wielkanoc spadał.
No, życzyłbym sobie, żeby było trochę cieplejsze, bo paradoksalnie piwo jest zimniejsze niż tutaj całe to otoczenie. Słońce grzeje, naprawdę jest cieplutko, natomiast piwo jest zimne. Mój błąd. W miarę gęste, średnio wysoka treściwość, gorzka czekolada, alkohol w ogóle jest niewyczuwalny. W życiu bym nie powiedział, że to jest powyżej 10 alko. Poczekałbym, aż ono się otworzy, więc może chwileczkę przerwy. Minęło kilka chwil. Próbuję czekać, aż się to piwo ogrzeje, ale nie ma tak łatwo. No jednak ta temperatura kilkustopniowa, no pewnie koło 10 stopni, jakoś uniemożliwia dosyć szybkie ogrzanie się tego piwa. Moje wrażenie jest takie, że jest to jak najbardziej taki oldschoolowy RIS z goryczką. Tak, kiedyś imperialne stouty miały goryczkę i ta goryczka jest zarówno od chmielu, jak i również od palonych słodów. Również oprócz goryczki ten taki palony charakter gorzkiej czekolady. Super, mówię, dla wielbicieli starych imperialnych stoutów. Jest to coś ciekawego. Pozwoliłem sobie też zerknąć na tą etę, czy moje wrażenia nie mijają się z tym, co autorzy tutaj na ten temat piszą. No i Browar Bury pisze: nasze intensywne i kompleksowe piwo pełne jest palonego zboża, gorzkiej czekolady i ciemnych owoców. No więc tych ciemnych owoców to jest jedyna rzecz, której jakoś za bardzo tutaj nie znalazłem. Przez 15 miesięcy leżakowania piwo wygładziło się i ułożyło. Okej, jak najbardziej alkohol pięknie ułożony, nie ma tutaj żadnych motywów ostrych. Jest skrojone idealnie do powolnego sączenia w domowym zaciszu. Pięknie napisane, browarze Bury. Również w domowym zaciszu polecam, a również polecam w ten sposób, w pięknych okolicznościach przyrody, wasze zdrówko. I pewnie kolejna degustacja to już chyba będzie coś wiosennego. Na razie.